Co się dzieje z tą białą listą? Oczywiście nie wszystkie rachunki tam widać. Już mówię dlaczego. Po pierwsze dlatego, że niektóre osoby fizyczne, które prowadziły jednoosobową działalność gospodarczą, nie zakładały rachunków związanych z działalnością gospodarczą, tylko posługiwały się w tej działalności rachunkiem rozliczeniowym, takim prywatnym dla osoby fizycznej. Nawet jeżeli podadzą te rachunki, tak, na, zgłoszą je do Urzędu Skarbowego, one nie zostaną uwidocznione. To samo dotyczy rachunków gmin. Jeżeli ktoś na przykład od państwa płaci dzierżawę wieczystą albo wynajmuje coś od gminy. To samo będzie dotyczyć, jeżeli kupicie samochód od banku. Tych rachunków nie będzie. Następne zagadnienie, które jest jeszcze mniej rozwiązywalne, to jest kwestia tak zwanych rachunków indywidualnych. Każdy na pewno z państwem się z tym spotkał w przypadku dużych dostawców, telekomów, sprzedawców prądu. Mamy do czynienia, mamy do czynienia z tym, że każdy z ich klientów płaci na inne konto bankowe. I teraz kłopot polega na tym, no z definicji, niech sobie Państwo wyobrażą któregoś z dużych telekomów, który zgłasza wszystkie te rachunki bankowe. No przecież ta biała lista po prostu wyglądałaby, e, no osobna biała lista, tak? <laughs> Dla, dla każdego z operatora. No niewykonalne. No więc ktoś poszedł po rozum do głowy i doszedł do wniosku, oczywiście nie zmieniając przepisów prawa, absolutnie nie zmieniając przepisów prawa, tylko w tej chwili na białej liście dostaniecie Państwo jeszcze taką odpowiedź, czyli takie osobne pole, gdzie jest napisane, czy posiada rachunki indywidualne. Tak. I tylko tyle. Przepisy prawa nie zostały zmienione. Ale radośnie panujący nam minister finansów stwierdził, ok, jak to są indywidualne, to możecie płacić. Tylko pytanie, skąd państwo ma, mają wiedzieć, że to jest taki rachunek indywidualny? Ja nie wiem, jak to rozpoznać. Spróbujmy zakończyć temat rachunków bankowych, bo jest jeszcze kilka sytuacji, które są, powiedzmy, niepewne. Jedna sytuacja to jest sytuacja dotycząca pośredników płatności, czyli karty, czyli, bo tak naprawdę nie jest to zapłata z rachunku bankowego na rachunek bankowy. Druga, druga sytuacja to jest factoring. Trzecia sytuacja to jest na przykład pośrednik typu PayPal albo ktoś inny, kto obsługuje przelewy. Tak? Tego typu sytuacje niestety trochę się wymykają temu przepisowi, bo my nie płacimy na konto podatnika. Nie mamy takich szans.
Ta sytuacja jest rozwiązana, proszę Państwa, tylko z jednej strony. Mianowicie istnieje ścisły przepis, co urzędy skarbowe zrobią takiemu zawodnikowi, który jest pośrednikiem w tych płatnościach i zapłaci na zły rachunek bankowy. On ma konkretną karę, będzie musiał doliczyć to wszystko, co wpłacił na niewłaściwe konto do przychodu. Ale jak się mają zachować państwo, którzy korzystacie z tego, z tego systemu, nazwijmy to takiej płatności pośredniej, tego oczywiście nie napisano. Mamy zapowiedzi, że te tematy zostaną rozwiązane do końca stycznia. Bo tak naprawdę są to dziury, tak? Nie bardzo wiemy, co się zachować, jak się zachować. Można się zachować zdroworozsądkowo, to znaczy po prostu zapłacić. Można się zachować może mniej zdroworozsądkowo albo bardziej bezpiecznie, mianowicie składać za każdym razem, jak płacimy na czyjś inny rachunek, to dziwne zawiadomienie, dokładnie. No więc można to zrobić elektronicznie, także tak dużo czasu to nie zajmuje, no bo wchodzi pan na jakiś tam e-obywatel i składamy, składamy, składamy pismo do Urzędu Skarbowego. Okej, czyli tak, o pośredniku już poniekąd mówiłem, w sensie, że on też musi uważać na to, komu przekazuje pieniądze i na jakie konto przekazuje pieniądze, ponieważ znowu na dzień zlecenia przelewu musi to sprawdzić. Natomiast, proszę Państwa, jest jeszcze bardzo istotne zagadnienie i teraz chcę, żeby się Państwo bardzo skupili. Te przepisy zmian, zmieniające podatek dochodowy, proszę zobaczyć, my w ogóle pilnujemy V A T u i tak mówimy, tak? Natomiast konsekwencje robimy w podatku dochodowym. Mało tego, żeby było ciekawiej, w V A T musielibyśmy się posłużyć fakturą. Natomiast w podatku dochodowym posługujemy się niestety innym terminem – transakcja. No i proszę Państwa, zaczyna nam się dużej klasy kłopot, który pojawi nam się jeszcze raz na dzisiejszym wykładzie przy innej okazji. Mianowicie, a cóż to jest ta transakcja? No i teraz otworzyła się troszkę puszka Pandory, ze względu na to, że ponieważ temat jednolitej transakcji już trochę był w, w, w kraju przerabiany, ze względu na to, że istniała nawet taka definicja w ustawie o V A T, istniała, bo już nie istnieje. Co to jest transakcja jednolita? Nie mamy za bardzo czym się pos-, po-, posiłkować, natomiast urzędy skarbowe wypracowały sobie oczywiście swoją pragmatykę, która ma się nijak do przepisów, bo ich nie ma. Ale w jaki sposób to traktujemy? Ano proszę Państwa tak, że jeżeli to jest jednorazowa dostawa, nie ma problemu, albo jednorazowa usługa, transakcja równa się faktura. I tyle tematów łatwych. Teraz spróbujmy sobie założyć sytuację, że Państwo podpisują umowę najmu. I ta umowa najmu jest z terminem nieokreślonym.
Wtedy urzędy twierdzą tak, jeżeli nie ma terminu wypowiedzenia, to suma transakcji to jest suma wszystkich płatności od początku trwania umowy. W przypadku, kiedy umowa ma termin wypowiedzenia, do tych wszystkich miesięcy, które już przeszły, musimy doliczyć jeszcze ten termin wypowiedzenia. Czyli w przypadku, kiedy Państwo dzisiaj zawieracie umowę z płatnością dwa tysiące, z terminem wypowiedzenia dwanaście miesięcy, to ta suma transakcji to od razu jest dwadzieścia cztery tysiące, zanim zaczniecie w ogóle jakiekolwiek operacje z tym klientem. Dlaczego to jest takie istotne? Dlatego, że te płatności mają swój limit. Wyrzucamy to z kosztu uzyskania przychodu tylko wtedy, kiedy przekraczają piętnaście tysięcy złotych, ale na transakcji, a nie na fakturze. Więc może się okazać, że w przypadku, kiedy na przykład macie Państwo numer telefonu gdzieś w jakimś telekomie albo obrót energią elektryczną, ponieważ są to umowy na czas nieokreślony, to tak naprawdę ten limit w rozumieniu urzędów skarbowych macie już dawno przekroczony. Mówiąc w skrócie, nie będziemy mogli zaliczyć nawet drobnych płatności do kosztów uzyskania przychodu, jeżeli one nie będą zapłacone przy pomocy rachunku bankowego. Tak. I teraz kłopot drugi polega na tym, co jeżeli dokonuję pewnych zakupów w, często, w sposób częstotliwy. Na przykład, no nie wiem, jestem jakąś małą firmą, która sprzedaje komputery i w związku z tym, no nie wiem, zaopatruję się dwa razy w tygodniu, bo nie chcę prowadzić jakiegoś dużego magazynu. I robię to od jednego kontrahenta. Cały czas te zakupy mam z jednej hurtowni. Typowa sytuacja, tak? No i teraz w jaki sposób mam się zachować? Co jest dla mnie transakcją? Czy faktura pojedyncza, bo każde jest osobne zamówienie, czy też mam zajrzeć do umowy, co mówi umowa, może ja mam jakieś zobowiązanie do, jakiejś, do jakiegoś minimalnego poziomu zakupów na przykład, albo ewentualnie jest to tylko porozumienie, a wynika z niego, że każda ta transakcja jest dowolna. Ja powiem w ten sposób, trzeba się zachowywać w sposób normalny i racjonalny, czyli jeżeli do tej pory mieliśmy, mieliśmy taki cykl zakupów, że dwa razy w tygodniu kupowaliśmy coś od jednego hurtownika, to róbmy tak dalej. To jest pojedyncza transakcja. Natomiast jeżeli by się okazało, że nagle z powodu wprowadzenia tego, tego przepisu do tej pory mieliście Państwo jedną fakturę na dwa tygodnie, a teraz macie czternaście faktur codziennie, to na pewno nie przejdzie.
To się da zbyt łatwo porównać. Proszę Państwa bardzo, żebyście zapamiętali, że te płatności dotyczą transakcji, nie faktury. Racjonalny sposób za-, z-, zachowania. No po pierwsze musimy niestety sprawdzać, gdzie płacimy. Po drugie, na razie, dopóki się to nie wyjaśni, dobrze by było, żeby większe transakcje jednak przyhamować i nie korzystać z tych pośredników, zanim chociaż nie pojawią się jakieś objaśnienia, które chroniłyby Państwa zachowanie, tak? No bo tak, no wypowiedź medialna dzisiaj była jedna, jutro może być druga. Ktoś może zmienić podejście za dwa lata, a na sprawdzenie jest pięć. Nie wiemy, jak się zachować.